Hej! Dzisiaj przychodzę do Was z testem na żywo. Mam nadzieję, że szybko się uwiniemy, bo zaraz muszę wychodzić na uczelnię. Będziemy testować podkład z Rimmela Last, Lasting Finish. Ja mam w kolorze dwieście Soft Beige. Jest to nowa formuła podkładu, z tego co czytałam na wizażu. Zawiera e, ono serum, które ma powodować, że nasza skóra czuje się dobrze, miło i przyjemnie. Przeczytam Wam, co jest tutaj napisane. E, podkład Lasting Finish dwadzieścia pięć godzin, pełne krycie, wzbogacone o komfort serum, uczucie nawilżonej skóry, nieskazitelna cera, trwały komfort aż do dwudziestu pięciu godzin. Myślę, że dwadzieścia pięć godzin ten podkład na mojej twarzy nie będzie, zresztą się pewnie nie utrzyma, ale tak około ośmiu dziewięciu, e, mam nadzieję, że dzisiaj damy radę. Ja mam, tak jak mówiłam, w kolorze dwieście, będziemy go nakładać Beauty Blenderem, więc przechodzimy do rzeczy. Że mam na twarzy tylko i wyłącznie krem z Avène e, Cleanance Expert. Mam nadzieję, że coś widzicie. E, jest to krem nawilżająco-matujący. Od, ostatnio używam go i mam nadzieję, że nie będzie tutaj przekłamywał, co się dzieje z podkładem, jak, jak to wszystko się odbywa. Podkład ma normalną pompeczkę, więc będzie fajnie go wydobywać. Uuu. Wzięłam półtorej pompeczki. Podkład jest dość gęsty, jak widzicie, więc bierzemy się za nakładanie. Pierwsza cienka warstwa wygląda tak. Mam nadzieję, że e, kamera w miarę jakoś to oddaje. Ja jeszcze w tą strefę tutaj głównie żuchwy i tego pryszczyka nałożę troszeczkę więcej podkładu, e, żeby może to zakryć. Ogólnie cera wygląda ładnie. E, jakoś nie jest, nie świeci się bardzo, on nie jest niby matujący, ale mi się wydaje, że on troszeczkę zaschnie, jako że ma być e, lasting finish, czyli ma być jakby długotrwałym podkładem. Mi się wydaje, że on trochę zastygnie na twarzy. Ale zobaczymy. Dokładam.
Wydaje mi się, że już podkład wygląda całkiem ładnie na buzi i większość takich niedoskonałości mam pokrytych. E, tego pryszcza niestety nie dam rady zakryć niczym, nawet największym korektorem, ponieważ tam jest e, strupek z krwi, więc e, niestety będę musiała dzisiaj tak z tym chodzić i poczekać, aż mi zniknie. Ale ogólnie podkład wygląda fajnie, nie jest zbyt widoczny na twarzy, nie tworzy na pewno maski. Zobaczymy jeszcze, jak go przypudruję, bo mimo wszystko ja wolę go przypudrować, żeby ta moja twarz za dwie trzy godziny nie stała się kulą dyskotekową. Ale tak powiem Wam, że wygląda fajnie. Nie jest bardzo widoczny na skórze, tak jak mówiłam, daje fajny taki e, blask zdrowej cery. Zobaczymy, jak będzie z utrzymywaniem się i czy nie będzie na przykład ciemniał, bo jeżeli ściemnieje, to będzie troszeczkę mm, lipa. Jestem już po zrobieniu całego makijażu, zresztą, więc tak, cena tego podkładu, ja go kupiłam za dwadzieścia złotych, bo była promocja, więc myślę, że to jest dobra okazja jak na ten podkład. Zobaczymy jeszcze, jak się utrzymuje. Pierwsze wrażenie jest bardzo fajne, e, raczej go nie widać na twarzy. Ja go przypudrowałam jeszcze z tej matem, e, wygląda całkiem fajnie, e, nie jest nachalny, potrafi zakryć wszystko, on ma być właśnie e, kryjący, jest kryjący moim zdaniem. Duży minus jest za to, że nawet jasne kolory są dość ciemne, więc dla takich totalnych bladzioków myślę, że ten podkład kolorystycznie nie trafi. E, ja mam cerę mieszaną, na policzkach mam suchą, e, na razie nie podkreślił mi żadnych suchych skórek, ewentualnie do czego mogę się przyczepić, to w tym miejscu e, mam trochę jakby suchą skórę, taką leciutko, leciutko podkreśloną. Ale myślę, że to nie robi nawet dużej różnicy, bo tego nie zauważymy tak patrząc o tak, że jakaś, nie wiem, nie wiadomo jakie skórki widać. To jest naprawdę minimalne i to trzeba się z bliska przyjrzeć. E, trochę mi ściemniało na twarzy. Minęło jakieś dziesięć piętnaście minut, odkąd go nałożyłam. Najbardziej mi ściemniał na ręku. E, to nie jest ten sam kolor, co nałożyłam. Stał się bardziej brązowy. Mam nadzieję, że na twarzy mi czegoś takiego nie zrobi. E, ale następnym razem, jak będę go nakładać, po prostu dołożę albo na przykład Laura Mercier, albo jakiegoś ciemniejszego Revlon Color, jaśniejszego. Co ja mam dzisiaj? Mam problemy z mówieniem jasny, jasny, ciemny. Jaśniejszego Color Staya, e, tak żeby właśnie wymieszać i nawet jak trochę ściemnieje, e, to nie będzie za ciemny. E, nie wydaje mi się właśnie, żeby na przykład odcinał mi się od szyi. To jest naprawdę super, bo podkład jest dość ciemniejszy. Dość ciemniejszy. Jest trochę ciemniejszy niż moje zwykłe podkłady, zazwyczaj kupuję w kolorze Ivory. Um, ale jest fajnie, podoba mi się. E, zobaczymy się za parę godzin, może uda mi się zrobić update na uczelni, e, bo nie wiem, jak w domu wieczorem będzie ze światłem, bo nie mam e, sztucznego oświetlenia na razie. Ale no cóż, zobaczymy. E, ogólnie jest godzina czwarta czterdzieści siedem e, i widzimy się za parę godzin.
Wracam do Was z podsumowaniem podkładu Rimmel e, Lasting Finish. Jest godzina dwudziesta druga dwanaście, więc trochę godzin już minęło od nałożenia tego podkładu. Zacznę od tego, że jestem pod wielkim wrażeniem, jak ten podkład wygląda. E, ponieważ po pierwszych chyba czterech czy pięciu godzinach, e, gdzie byłam pewna, że pójdę do łazienki i będzie kula dyskotekowa na twarzy, poszłam i stwierdziłam, hmm, fajnie wygląda, nie muszę się nawet przypudrować. Więc tak naprawdę cały dzień wytrzymałam bez przypudrowania. Aktualnie z tego, co patrzyłam w lusterko, to wiem, że na pewno czoło mi się świeci, trochę nos, ale ten błysk nie jest taki nachalny, to nie jest taki, że widać, że taki totalnie tłuszcz, takie sebum nam wychodzi z twarzy. Tak naprawdę spokojnie bym jeszcze, myślę, z pięć sześć godzin pochodziła, a teraz jakbym przypudrowała, to może i nawet do ośmiu godzin by fajnie to wyglądało. Jedynie co, a takie większe zmiany, jak tutaj mam na brodzie, czy gdzieś tu na czole, to one troszeczkę przebijają, ale to też jest zależne od tego, że siedząc na uczelni podpieramy się, a to ręką tak, a to coś i głównie no to tam się ściera. I drugi minus, znaczy minus, to z każdym podkładem trochę mam starte wokół nosa, bo cały dzień dmuchałam ten nos, jestem trochę przeziębiona i tyle. Podkład jak dla mnie bardzo fajny, e, cena czterdzieści złotych, może trochę za dużo w, regularnie. Za dwadzieścia złotych to w ogóle jestem przeszczęśliwa, że tak wygląda. Nie podkreśla suchych skórek, nie wszedł mi w żadne zmarszczki, nie zebrał się, nie zważył. Bronzer i róż bardzo fajnie się na nim trzymają. Jedyny minus dla mnie tych podkładów to to, co Wam wcześniej mówiłam, że jest bardzo mała gama kolorystyczna. Myślę, że takich totalnych bladziochów to ciężko będzie znaleźć odcień. I tyle. Fajny podkład, jeżeli lubicie e, testy na żywo, to oczywiście dajcie kciuka w górę. Zapraszam Was na mojego Facebooka, Instagrama. Linki macie oczywiście na dole. A teraz już się z Wami żegnam i do następnego. Pa, pa!